Łorajciu, kucha, zobacz, ile spinerów, ale one są fantastyczne. Który ci się najbardziej podoba? No wiesz, mi się najbardziej podoba ten czerwony, ale ten czerwony to jest taki bardziej dla bab.
Cześć dzieciaczki, witajcie w smerfnej wiosce smerfów. A dzisiaj Minionek razem z Papą Smerfem organizuje konkurs spinerowy dla naszych smerfiątek, a także dla kogo? Dla gościa specjalnego, czyli dla Maszy. Jeśli jesteście ciekawi, kto wygra dzisiejszy konkurs, to koniecznie musicie obejrzeć ten film. To zaczynamy!
No dobrze, moi mili, ja jako wasz kochany Papa Smurf organizuję dzisiaj konkurs spinerowy. Będziemy sprawdzać, który smerfik się najdłużej będzie kręcił na tych fantastycznych spinerach.
Konkurs spinerowy?
Uajcie, ale superowo! To będzie tylko my, będziemy tylko na tym konkursie, czy ktoś jeszcze, Papo Smurf?
To wie.
Będzie konkurs tylko w naszej wiosce z Grywusku, ty mój kochany. Będzie także Minionek, on będzie sędzią razem ze mną. I jako gościem specjalnym będzie także Masza.
Czy ktoś powiedział o konkursie spinerowym? Wow, ale fajnie, ja też biorę w nim konkurs. Jestem ciekawa, jaki spinner mi się przytrafi i ile będę się kręciła.
No, powaga, Smerfetko, mi też się to bardzo podoba. Ja już lecę się przygotować, na razie.
<laughs> Ale super! Dzisiaj idę do smerfików, ponieważ organizują konkurs spinerowy. <laughs> Będę sędzią z Papą Smerfem. Jestem ciekaw, który smerfik najlepiej będzie się kręcił. <laughs> To wyruszam, kochani!
Halo?
Puk, puk, to ja, Masza, jestem tu. Halo! Och, chyba nikogo nie ma. Ale przecież dzisiaj miał być konkurs. Na pewno musi ktoś być. Może są zajęci już przygotowaniem? Sprawdzę to.
Masza, Masza, czekaj, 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 ja już jestem tutaj w domku, wiesz co, patrzyłam mikstury, ale już wychodzę i zaczynamy konkurs.
Dzień dobry, Papo Smerfie, a tutaj jesteś? W ogóle cię nie widziałam, taki maluśki stworek z ciebie. Hehe, a gdzie jest reszta załogi? Wszyscy są przygotowani i wyspani na nasz konkurs? Jestem ciekawa, jak mi pójdzie.
Ja z Grywus jestem zawsze przygotowany, <laughs> hehe, Maszo, Maszo, <laughs> hehe, fajnie, co?
O, cześć Maszo, cześć! W końcu dotarły do naszej smerfnej wioski. Dzisiaj jest konkurs, wiesz o tym? Podoba ci się? Ja mam nadzieję, że
O, trochę mi się pokręcę, wiesz, bo się trochę stresuję, nie wiem jak ty.
No co ty, daj spokój, będzie na pewno dobrze. Jak nie my, baby, to kto? Haha, musimy pokonać nasze smerfnikowych facetów. Haha, fajnie, to co? Idziemy. Dobra, jestem na miejscu. Teraz pora iść do Papy Smerfa i konkurs można rozpoczynać. Ha?
Łorajciu, kucha, zobacz, ile spinerów, ale one są fantastyczne. Który ci się najbardziej podoba? No wiesz, mi się najbardziej podoba ten czerwony, ale ten czerwony to jest taki bardziej dla bab, nie uważasz?
No właśnie, dla bab. To ja może wezmę fioletowy. Co ty na fioletowy jest najlepszy, stary.
No to.
No dobra, to co? To chodź, bo papa Smurf już idzie, trzeba się przygotować. No dobrze, drogie dzieci, skoro wszyscy są już na miejscu, to rozpoczyna pierwsza smerfetka.
Alright, ja mogę pierwsza, ale superancko! No dobrze, to ja sobie wybiorę spinner czerwony, to jest mój ulubiony kolor, może mi się poszczęści, hurra!
No, Gardowitko, jesteś dzielną babeczką, trzymam kciukasy i dalej zaczyna!
<laughs> Ale ślicznie wygląda na tym spinnerze, <laughs> szkoda, że to nie jest konkurs urody. <laughs> Uwaga, uwaga, już się zaczęłam kręcić, ale superancko, ale fajniutko. No poważnie, chłopaki, mówię wam, kręcę się jak najdłużej. O, i już nie. <laughs> Smerfetko.
Na pewno źle mi poszło. Było bardzo dobrze, nie przejmuj się. Twój czas to 20 sekund kręcenia.
20 sekund kręcenia? Wow, no dobra, to teraz kto następny?
Ja chcę być kolejny, proszę, proszę.
<laughs> Kucharz, jaka drogi, superowa, gradobitka, oj, ho, ho, przepraszam, smerfetka była najlepsza.
No dobrze, już siedzę na tym spinerze, ale trochę się stresuję. Niby jestem facetem, ale trochę ciarków mam. O matko, dobra, no to rozpoczynamy kręcenie.
<laughs> Nie przejmuj się, będzie wszystko dobrze, wierzę w ciebie, kucharzu, hurra!
To uwaga, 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 kochani, zobaczcie, jak się kręcę fantastycznie. Mój spinner jest superowy. Ojejka, jejka, nie, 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 nie. O rany, ale pobiłem rekord smerfetki, ale super.
Tak, to prawda, pobiłeś rekord smerfetki, <laughs> hehe!
Kucharzu, bardzo ci gratuluję, pobiłeś rekord swojej siostry smerfetki. Ha, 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 super, super, to teraz tak, teraz ja, dobra, to ja biorę może tego fioletowego, co kucharz, haha.
Grywo!
No dobra, no dobra, stoję tutaj, ale powiem wam szczerze, że trochę mnie ciarki obeszły, wiecie, to jest niby fajny sprzęt, ale trochę się zdenerwuję. No dobra, to rozpoczynamy.
Wow.
O, ale fantastyczna zabawa, o rajciu, ale to jest super, superanckie, o matko, i już koniec. Jakieś beznadziejne są te spinery, co za krótko się kręcą. Bleh.
<laughs> Ja jako zastępca Papy Smerfy chciałbym ogłosić, że najlepszy wynik na razie ma kucharz. <laughs> Haha!
Rajciu, teraz ja. Dobrze, Maszo, nie denerwuj się. Ćwiczyłaś to z misiem dzień wcześniej.
No dobra, pokażę im, co potrafię.
Wow.
Ile to jest fajowych spinnerów, fajniutka. No dobra, to ja sobie może wezmę ten czerwony.
Czerwony spinner, o ja cię kręcę.
O rajciu, ale się rozpędziłam. To chyba będzie najlepszy wynik na wszechświecie. Ale superowo. No dobra, jeszcze się kręcę, kręcę. Ale fajniutko i przestaję już powoli. Ale, jeszcze może trochę podmucham. Fu, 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 fu. Jest! Najlepszy wynik! Hurra!
O, a co to? Co tu się dzieje? Hej! Jak co tu się dzieje, Grodobitko? Ty nic nie wiesz? Właśnie trwa konkurs spinerowy. Kto najdłużej będzie się kręcił, ten wygrywa!
Konkurs? Ja nic o tym nie wiem? No co ty, zgrywu, dlaczego mi nic nie powiedziałeś?
Ja ci nic nie powiedziałem? Papa Smurf zapomniał pewno. No dobra, to wskakuj na spinera, wybierz sobie i działaj.
Okej,
I jak, minionku, uważasz, który był tym razem najlepszy?
He, moim zdaniem Masza. Masza pobiła rekord wszystkich smerfionków. Ha, fajnie.
No, też tak uważam, ale jeszcze doszła do nas Gradobitka, ponieważ zapomniała, że jest dzisiaj konkurs.
Dobra, to niech wskakuje na spinner i patrzymy.
Trochę się stresuję, ale to chyba każdy jak z nas. No dobra, no to uwaga, kręcimy się! Wow, ale fajna zabawa, super! Podoba mi się,
Ale fajnie, jeszcze trochę się kręć, jeszcze się kręć.
No nie, fatalny wynik, tylko 9 sekund. No dobrze, moi mili, nadszedł koniec konkursu, więc czas na wyniki. Minionek odgłosi.
Zwycięzcą spinnerowego konkursu na najdłuższy czas wygrała Masza! Hurra! Powitajmy ją brawami! Brawo! Ha, brawo! I ja poważnie? No co wy? Ja w to nie wierzę! Misio się ucieszy! O rany! Dziękuję, Papo Smerfie! Dziękuję, Minionku! Ha, fajniutko! Aż muszę wam dać buziaczka! Tak się cieszę! Dziękuję, Masz! Dziękuję, Papo Smerfie!
<laughs> Nie ma za co, Maszo. To sobie podziękuj, to ty byłaś najlepsza.
<laughs> To jest jakiś cud! Super!
Wow, Masza wygrała konkurs, ale super! Chyba muszę iść na korki do niej, żeby mnie nauczyła. Haha, to ja lecę! Dziękuję ci, minionku, że pomogłeś mi oceniać moje smerfiki i całą gromadkę.
Hehe, nie ma sprawy, Papo Smerfie, polecę się na przyszłość, to ja uciekam. Pa, pa, świetnie się bawiłem! W dzisiejszym odcinku, kochani, Minionek razem z Papą Smerfem zorganizowali konkurs spinerowy dla naszych smerfiontek, a także dla gości specjalnych, czyli dla Maszy. I co się okazało? Że konkurs spinerowy wygrała Masza. Tak, wygrała Masza. W ogóle się tego nie spodziewała i była bardzo zdziwiona. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, jakie Wy macie spinery i do zobaczenia. Pa, pa!